Zaprezentuję teraz w takim razie podłączenie emulatora zmieniarki do radia CHORUS dedykowanego do Audi z grupy, z grupy Volkswagen. W tym celu posłużymy się kabelkiem, który jest już w komplecie. Wtykamy go tutaj w tylne złącze do emulatora. Drugi koniec wtykamy w gniazdo zmieniarki w radyjku. I bardzo istotna sprawa, aby tą masę podłączyć do metalowej części pojazdu, tak żeby cały system, cały ten obwód miał, był dobrze, dobrze umaszony. Tutaj nie mamy, nie dysponujemy masą auta, dlatego podłączę to do masy radyjka, ale tak jak powiedziałem na początku, najlepiej to podłączyć do masy samochodu. Wtedy nie ma kłopotów z szumami, gdyby ewentualnie pojawiały się jakieś zakłócenia z instalacji elektrycznej, takie połączenie do masy pojazdu będzie skutecznie z tymi szumami walczyło. Teraz mam już przygotowany tutaj pendrive z kartą S D, tam już są też przygotowane pliki, foldery odpowiednio nazwane C D zero jeden, C D zero dwa z kilkoma przykładow-, z przykładową muzyką. Wkładamy to w gniazdo U S B i pozostało nam teraz praktycznie podłączenie zasilania. Podłączyłem tutaj już wcześniej do radyjka kostkę I S O, głośniczek, tak żebyśmy mogli usłyszeć efekt naszej pracy. Zasilanie plus, masa. Teraz włączymy radyjko. OK. Wybieramy teraz, OK. Wybieramy teraz zmieniarkę i już możemy się cieszyć muzyką M P trzy z wygodnego nośnika w zwykłym radiu CHORUS na kasety.
From all the things that we are, but are not saying. Can we see beyond?
Można sobie zmieniać kolejne utwory.
Bierzesz co chcesz, sama wiesz, cały świat.
No i to tyle. Tak jak widać, podłączenie jest bardzo łatwe, szybkie, mało inwazyjne dla samochodu. Wykorzystujemy fabryczne złącza, także jest to bez, zupełnie bez szkodu dla, dla radia i samochodu.